Droga Cougarino, dla nas dzisiaj data w Magic Magic Cougar. Twój sukces i dobre samopoczucie są priorytetem, dlatego wprowadziliśmy stały system wsparcia, aby towarzyszyć Ci w tej podróży. Co tydzień Twój lider będzie organizował spotkanie Zoom, aby zapewnić Ci wszystkie potrzebne informacje i wsparcie. Piękno tego systemu polega na tym, że możesz dołączyć do nas w zaciszu własnego domu. Ważne jest, aby regularnie uczestniczyć w tych spotkaniach, aby być na bieżąco i zintegrowanym z grupą. Nasz prezes zawsze podkreślał znaczenie obecności. Przed dołączeniem do Magic Cougar nie miałem doświadczenia w tej dziedzinie i nie wiedziałem, od czego zacząć. Dlatego zdecydowałem się uczestniczyć we wszystkich spotkaniach organizowanych przez liderów, którzy mieli większe doświadczenie ode mnie. To pozwoliło mi nauczyć się pracy, pozostając pokornym i mając uszy szeroko otwarte. Wytrwałość i pokora są kluczowe w tej pracy. Wielokrotne słuchanie i słyszenie tych samych rad było dla mnie kluczowe, aby naprawdę zrozumieć tę dziedzinę. Jedno jest pewne, ci, którzy nie uczestniczą w cotygodniowych spotkaniach, zwykle gubią się po drodze. Chcemy, abyś wiedział, że wszystkie informacje, którymi się dzielimy i działania, które prowadzimy, mają na celu wspieranie Cię najlepiej, jak potrafimy. Skorzystaj z tych spotkań, ponieważ choć są one bezpłatne, ich wartość jest ogromna. Z niecierpliwością czekamy na wspólny rozwój w świecie Magic Cougar. Z serdecznością.